Cześć, witajcie, z tej strony Piachu. Tak się nazywam oczywiście. I dzisiaj sobie zagramy w Brawl Starsa. Zaraz zobaczycie, ile mam pucharków i ile mam postaci. No, postaci to mam 14. Kiedyś miałem 5 koł, ale no nie, kiedyś to wam nie będę, nie, nawet nie 5 koło, tylko mniej. Ja pokażę to moje konto. Karla dropłem przedwczoraj. To jest mam Barleya, bo Dynamike'a, Bulla, Daryla, Colta, Poco, Rose, Nitę, Jessie, Brocka. Na 20 mam Shelly, na 20 El Primo. No i tych nie mam oczywiście. Tutaj niektórzy ich mam w społeczności. Mam 99 znajomych. Klub. Taki klub mam. Patrzcie, ile pucharków, kurde, teraz tak. Dobra. Gdzie tu miałem wejść? A, już wiem, społeczność. Nie wyjdę z klubu, tylko szukaj klubów i wam pokażę moje stare konto. To. Dobre memy. I to tutaj. I mam pierwsze miejsce. Zabójczy doktor się wtedy nazywał. Nie wiem, czy tak się nazywa. Miałem takie postacie. Dwa mityczne. No, takie. Jak widzicie. Nawet fajne. Ale teraz mam takie. I sobie zagramy solo. Może zagramy. Dobra, Karlem. Taki ten, to Karlem sobie zagramy. I zaraz zobaczymy. Dobra, gierka spoko. Tam jest DJ Frank. Czy normalny? To normalny, ale tak się skojarzyłem, bo tak inaczej wygląda. Teraz i tak można się pomylić. Gdzie jesteś? Tam jest. Jest gdzieś tam. Łazi gdzieś tam. Tam jest! Znalazłem gościa! O ja! Pokonają go. Dobra. Spadaj. Tam łazi. Daryl, Daryl, Daryla sobie. Ulta! I pokonamy go! Dojechałem go. Dobre, dobre, dobre dojechanie. Tu ktoś jest, nie? Tu nie trafimy, Jessie. Dobra. No cię, nie mam cię. No kurde, chodź tu, kuczkę. Kurczaczki, chodź tu.
Mam też Minecrafta na Xboxie, ale wątpię, żebym nagrywał, tylko najwyżej gry na telefonie będę nagrywał. Albo jakieś filmy z YouTube'a. Jak coś mogę nagrać, oglądziemy, oglądać coś śmiesznego. Spróbuj się nie zaśmiać. Kurczę, mocny jest. No co ty chcesz? Nie, jeny, jeny. On nie trafił mnie. On jest mocny. I z tej strony. Ktoś jeszcze tu musi być. Oj. <laughs> Oszukam cię, bo... Pokonamy go. Pokonamy go. Percuby są moje. Moje. Zniszczę cię. I on mnie jednak. Ale blisko było. Ale ona miała tendencję. Ale dobra. Trzecie miejsce, 7 pucharków. Boksika nie mamy. Przed wczoraj zrobiłem zresztą Karla. To mój pierwszy odcinek tutaj. Takie rzeczy, które się tu dzieją. To mój pierwszy odcinek na moim kanale. Może was... A na te to nie będę patrzył. Może sobie jakiegoś wytestujemy sobie MZ. Dobra, dobijemy tą rangę, testujemy MZ. No i co? Gramy dalej, nie? Jakimś. Moje filmiki będą tak... Ten filmik będzie trwał z jakieś 15 minut, bo nie chcę długo mieć tego filmiku, bo to mój pierwszy, nie będę tak przedłużał. Będę też nagrywał filmik z moim kolegą, bo... Znaczy z kuzynem, bo jutro jadę do kuzyna i z nim nagram filmik. Może być? Piszcie w komentarzach, czy może być. Dawajcie suba, lajka i dzwoneczek. Ej, ja w to weszłem, a mi to nie dało. Ani, ej, to mi nie zadało, jak ja mu w to weszłem. Ale jajca. Ale jajca. O ja, bo... Nie, tylko nie to. Bo, tylko nie to. Tylko nie to, bo tu jest bo. Bo, tylko nie to. Tu są bomby jego. Ja jedną... Właśnie o to chodzi, żebym mu bomby wyczerpał. Walnie. Jak blisko był. Czekajcie, bo ktoś chciał wejść do mojego domu, mam zamknięte drzwi, więc...
Antek, Piotrka nie ma?
Nie ma.
Kiedy przyjedzie?
Nie wiem. Przepraszam, sorry za to, bo po prostu taki pan przyszedł o mojego tatę. Się tam pytał, czy jest, ale nie ma, więc jestem sam w domu zresztą. Spike.
Czemu ja w kaktusa walę? Ale no w spajka walę, no to kaktus. Kurde, tu są dwa spajki. Ale ten spajk mnie wnerwia. Chodź tu. Kurde, czemu ja auto użyłem? Pokonam go! Nie! Kurczę, ale blisko było, ale dobra. Dobra, dobrze jest, jest okej, jest okej. 8 plus. Ósma ranga. Teraz może kimś innym zagramy. No, kimś innym należałoby zagrać. Nic ciekawego z tego boksika nie wypadło. Może Bo. Dobra, to zagram Bo. Czekajcie, czekajcie. Jaki? Konto mam ogólnie. Easy. Napisał easy, kto i chciał zadziała. Okej, gramy dalej. Nie przedłużając, gramy dalej. Myślałem, że awczy. Kurczaczki. Chodź, chodź no, chodź no, chodź no tu. Chodź no, chodź no, chodź no tu. No chodź tu. Dobra. Zbiorę sobie skrzyneczkę. Albo i nie, ale nie, okej. Okej. Bibi, na pewno to Bibi coś do mnie ma. Ej, co ta Bibi się mnie boi? Przecież jestem od niej słabsi. I co ta Bibi się mnie boi? Przecież od niej słabszy jestem. Nie, nie trafił mnie, ale jajca. A ja Piperki. Nie trafił. Chodź no, chodź no. O, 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 o. Co? Jak? Nikt nie może się trafić. Dwie Bibi, Poco. Piper. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć. I ktoś tu jeszcze. Zebrałem Power Cube'a. Poco, dasz mu radę. I zginąłem. Ale jest git, jest git. Poco, dasz radę. Ole, ja zmiażdżyłem. Też tą Bibi. To było mocne też. No spoko. Nie ma co mówić. Przetestujemy MZ. Są takie plotki, że w telefonie MZ widać niektóre kontury, znaczy nie kontury, tylko części jakby Poco, tylko że tam Poco jest. I możliwe, że to coś o czymś świadczy. Co ja robię? To powinno tak się robić.
I na Gem Grabie jak się gra, jest pokazane nawet grób Dynamike'a, bo jest tam jego hełmik i dynamit. No i w końcu nie będzie nas wnerwiał. Ja nie lubię Dynamike'ów. Wnerwiają mnie. I to solidnie. No to spoko. No, testowałem, ale wiecie, jak to z moimi testami jest. Znaczy, nie wiecie. Co ja teraz wygadałem, o ja. Dobra, mniejsza. Ładujemy i walimy. Tylko to jest dziwne. Ona wypuszcza tu serduszka, które w czaszki się zamieniają. Rozumiecie? Czaszkowe serca. 1000 jej zadałem? Ej, jak? 1000... Ej, bossowi 1000 zadałem, XD. XD, bossowi zadałem 1000 HP. 7... Ej, no coś tu nie gra, dobra. Już nie testuję, nie przedłużamy. Gramy. Zagramy Brokiem. Albo nie, Szelką. Ona ma w ogóle inaczej teraz jej się ten... Jak się ją bierze, żeby zagrać, to inaczej się ustawia, że inaczej teraz, że tak skacze do góry. Dobra. Nie będę... Jeny! Tak to ty sobie możesz tak to ty sobie możesz piłkę kopać w Brawlballu. A teraz to ty byś chciała. Ty byś chciał. Ła. Już. Dobra, Daryl, Daryl. Daryl, dasz radę. Nie będę musiał dzwonić na karetkę, jak ktoś mi tu umrze. Jak da radę. Chyba że umrze szybciej niż myślę. To dzwonię na policję, bo mi go zabili. Punk. Darmowy Power Cubes. Zabrał mi darmowego Power Cubesika. Wjeżdżamy w niego i niszczymy jego popularność. O nie, nie, to jest złe. Ja takich akcji nie lubię. Ja wręcz takich akcji nawet nienawidzę. Ale się odbiłem i przy tym zebrałem dwa parki i zginąłem. Ale to było coś fajnego. No, ej, plus 5. Ty, spoko. Plus 5, spoko, spoko.
Zagram Brockiem może teraz. Gram oczywiście na telefonie. Chyba zauważyliście na początku, jak mówiłem, że będę na tę grę na telefonie wziął. Jest okej, jest okej. Nie no, puścić. Dobra. No, niszczymy to na szybko. Nie, ja gram bez dźwięku. Nas... Dzisiaj może... No, dobra, nie. Może nagram jeszcze dzisiaj jeden odcinek 10-minutowy. Spróbuj się nie zaśmiać. Dobra. Może być? Może być. Jak coś, to tam piszcie, co mam jeszcze nagrywać, bo może coś, jakąś grę mogę zainstalować. To tam mówcie, to zainstaluję. I powiedzcie mi, co mam robić, w co mogę sobie zagrać. Ty, mam 6 power cube'ów, nawet nie zauważyłem, jak wszystkich pykam. Drugi bo, chodź popykam w ciebie. <laughs> Czemu ja jestem taki dobry? I teraz kurczę, wszyscy chcą się ze mną steamować, bo pokonałem tamtego, bo i teraz tamte. Prawda, ja ci bomby zmarnuję, pa. Widziałeś, tak się marnuje bomby dla bo. Ns, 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 ns. Ja go porobiłem! Przyjdziemy obok bomb i mnie trafiła, ale dobra. Teraz przechodzimy obok bomb, obok bomb. Ja się zmarnuję tą bombę. Żeby nikt się w nią nie wpakował. Będę miły dla nich. Kurczę, ej, co ja teraz robię? Będę dla nich miły. I zrobię tak, żeby tej bomby nie było. Kolejny bo. No super! Misio, misio, pysio, misio, misio, pysio. On był tak blisko mnie. Tak blisko mnie, on był tak blisko mnie. A ja mam 9 power cube'ów, a ty masz jednego ums, ums. Bibi we mnie, nie! Nie mogę zginąć! O, a Bibi tak we mnie tą Jessie wpakowała. Dziękuję ci. Lecz teraz to ty chyba będziesz musiała się pożegnać. Czemu moje auto użyłem? Nie, no i zginąłem. Dobra, zginąłem w pokoju. Ale dobra, to była taka ładna gierka, ale przegrana. No cóż, to tyle było na dzisiaj, z dzisiejszego odcinka. Nie z dzisiejszego, bo jeszcze będzie. Spróbuj się nie zaśmiać. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Nara. Kurczę, bla. Coś, coś, coś.
Okej, to kończymy.